Witam Państwa po krótkiej przerwie. Mamy co prawda sezon ogórkowy i nawet politycy udają się na wakacje, ale nie, moli, nie młodzi politycy, tudzież adepci sztuki politycznej. W moim studio Rafał Niburski, Forum Młodych PiS. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
I Damian Syjczak, Federacja Młodych Socjaldemokratów.
Dzień dobry.
Panowie reprezentujecie młodzieżówki partii politycznych. Tutaj jak po nazwie można się domyśleć Prawa i Sprawiedliwości i Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
S L D, dokładnie.
Można was już nazywać politykami, czy to dopiero takie, nie wiem, takie szkoła polityki, jeżeli chodzi o te młodzieżówki?
Wydaje mi się, że można, dlatego że y, każda młodzieżówka partyjna jest takim przedwstępem do tej dorosłej polityki, tak to nazwijmy. Natomiast idą wybory samorządowe, będziemy kandydowali z list partyjnych, będziemy się ubiegali o pewne stanowiska, więc jednak już uważam, że można nazwać nas politykami.
W pełni się zgodzę z kolegą Damianem. Od siebie dodam jeszcze, że każda osoba, która już wchodzi do partii, wstępuje do partii politycznej, czy do, do młodzieżówki, czy do partii dorosłej, jest już politykiem w jakimś sensie i dlatego nazywanie nas politykami nie jest tutaj yy, naginaniem tego słowa i jak najbardziej można go używać.
Nie obrażamy się.
Właśnie.
No to bardzo się cieszę. W takim razie dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat poważny temat, temat, który stał się, jakby nie patrzeć, tematem politycznym w Polsce, a mianowicie przyjrzymy się deklaracji wiary, którą niedawno podpisała część polskich lekarzy, co się wiąże oczywiście z klauzulą sumienia i też wiąże się z kartą praw pacjenta, bo mniej więcej tutaj spróbujemy się przyjrzeć, na ile taka deklaracja wiary z kartą pacjenta, praw pacjenta jest zbieżna, a na ile ewentualnie mogłaby się w jakikolwiek sposób kłócić.
Tak, my jako Federacja Młodych Socjaldemokratów przygotowaliśmy na początku wakacji tak zwaną Deklarację Praw Pacjenta, a więc taki zbiór podstawowych zasad, które według nas gwarantuje Konstytucja i które przysługują każdemu z nas, ponieważ każdy z nas jest pacjentem. No było to bezpośrednio spowodowane mm, profesorem Chazanem i tą całą sytuacją, która wtedy miała miejsce. I chcieliśmy w pewnej takiej, w pewnej karcie zebrać te właśnie podstawowe prawa, gdzie stwierdziliśmy między innymi, że Konstytucja jest w Polsce najważniejsza, jest ważniejsza od prawa boskiego, czyli od Ewangelii, że każdy lekarz jako profesjonalista powinien pomagać osobom, pacjentom bez względu na ich światopogląd, na wyznawane przez nich wartości. I takich sześć punktów w sumie udało nam się stwierdzić.
I promowaliśmy je wśród pacjentów w całej Polsce. W województwie zachodniopomorskim odbyliśmy taką akcję w Szczecinie, w Koszalinie, w Gryfinie, a więc gdzieś chcieliśmy pokazać, że nie tylko jedni mają prawo do swojego światopoglądu, ale przede wszystkim konstytucja. My o tym mówimy.
No ale coś takiego jak klauzula sumienia mimo wszystko w polskim prawie e, istnieje. Ja rozumiem, że ta deklaracja wiary też trochę była konsekwencją tego, że...
Tak.
że, że, że...
No tak, deklaracja wiary wynika z klauzuli sumienia. Tutaj nie neguję tego, co powiedział Damian, że konstytucja jest najważniejszym aktem prawnym, ale pod konstytucją są ustawy, ustawy stanowione przez polski Sejm, a ustawa z dnia piątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o wykonywaniu zawodu lekarza i lekarza dentysty mówi jasno i dopuszcza deklara- deklarację sumienia, że lekarz może wypełnić taką deklarację sumienia. To samo także dopuszcza y, taką klauzulę kodeks etyki lekarskiej, więc ja tutaj nie widzę jakiejkolwiek sprzeczności wypełnianiem y, godziwie zawodu lekarza, zgodnym wypełnianiem tego, tego zawodu, a tym, że ktoś po prostu ma jakieś własne poglądy, własny światopogląd i chce tym światopoglądem się kierować i do tego ma pełne prawo. Jeżeli mówimy tutaj o tolerancji, to również takie osoby, które podpisały tą klauzulę sumienia i deklarację wiary, również y, oczekują tego, że będą one y, tolerowane przez y, pozostałych i oczekują tego, że wyrażając swój światopogląd, po prostu chcą być, są, są pewną częścią całości, ale także chcą być traktowani na równi z tymi, którzy mają odmienne od nich poglądy.
No tak, tylko e, chyba pierwszym takim punktem spornym, jeżeli chodzi o deklarację wiary, było właśnie to, że e, w tej deklaracji stoi takie zdanie, które mówi o tym, że uznaje pierwszeństwo prawa Bożego nad prawem e, ludzkim. E, więc to już nam się trochę kłóci z tym, że konstytucja jest najważniejsza.
Dokładnie. Dokładnie. A pamiętajmy, panie redaktorze, szanowni państwo, że przede wszystkim nie, oczywiście każdy z nas ma swój światopogląd, tylko tyle, że nie każdy z nas powinien być lekarzem. I w tym momencie, kiedy lekarz jako ten specjalista wykształcony, pracujący w publicznej placówce, bo przypomnę, że cały czas mówimy o szpitalu publicznym, a nie o szpitalach czy klinikach prywatnych. Jeżeli lekarz więc w publicznej placówce zdrowia odmawia wykonania pewnej czynności, do której obowiązują go i konstytucja, i te ustawy, o której mówiłeś, Rafał, ponieważ w tym przypadku, owszem, powołując się na klauzulę sumienia, profesor Chazan mógł odmówić wykonania tego zabiegu pacjentce, ale powinien odesłać ją do innego lekarza. Tego niestety nie zrobił, czyli de facto odmówił jej skorzystania z pomocy, która jej się należała, ponieważ ta osoba płaciła składki, tak samo jak każdy z nas była pacjentem i miała taką pomoc otrzymać. I właśnie to jest ten problem, który my poruszamy, że klauzula sumienia jest, obowiązuje, okej, tylko pamiętajmy, że nie może ona być naginana według nie, potrzeb niektórych.
Co do, pan tutaj powiedział, pan redaktor, że mówi się tutaj o, o prawo, prymacie prawa boskiego nad prawem stanowionym, no to po części wynika właśnie z tej klauzuli sumienia, tak? Bo jeżeli ktoś wierzy w Boga, to dla niego prawo boskie zawsze będzie stało przed prawem stanowionym. No a też nie oszukujmy się, że Polska podpisała w dziewięćdziesiątym trzecim roku, w dziewięćdziesiątym siódmym roku był ratyfikowany konkordat ze Stolicą Apostolską, więc w jakiś sposób trzeba tego prawa boskiego przestrzegać. Co do tego, co powiedział Damian o sprawie profesora Chazana, ja się wypowiadać akurat tutaj nie będę, ponieważ pan profesor Chazan y, ma swoją wersję, pa, pokrzywdzona pacjentka ma swoją wersję, więc prawda zależy pewnie po środku. Tylko powiem po prostu, że zwolnienie z pracy pana profesora Chazana nie wynika z, te, z tego, że jest złym lekarzem, czy z tego, że złamał prawo, tylko po prostu pani Hanna Gronkiewicz-Waltz poszła za głosem lewicowo-liberalnych mediów, które domagały się głowy profesora Chazana, no i tutaj nie było przesłanek merytorycznych, żeby profesora pozbawić jego stanowiska, więc w tej sprawie mogę tylko powiedzieć tyle, że profesor Chazan naszym zdaniem, zdaniem Forum Młodych PiS został pozbawiony stanowiska, które sprawował w jednym z warszawskich szpitali bezpodstawnie.
No to jak widzimy tutaj w tę ideologię i wkrada nam się polityka, przynajmniej pan tak mniej więcej twierdzi. Zostawmy tę deklarację wiary na, na momencik, bo to jest oczywiście deklaracja, którą pisali, ona nie jest tak naprawdę żadnym aktem prawnym, więc do niczego nie, nie zobowiązuje, ale zostając jeszcze przy samej klauzuli sumienia, ona jest w ustawę wpisana. Tylko pytanie, czy, czy być może powinna być bardziej doprecyzowana, być może ta ustawa daje możliwość takiej interpretacji, że właśnie później tworzą się pewne konflikty, że profesor Chazan trochę interpretuje sobie to w ten, a nie inny sposób. No i co by nie mówić, później często bywa tak, że to zawsze na końcu, jeżeli już ktoś jest poszkodowany, to jest to pacjent.
A to na pewno. Klauzula sumienia ma dużo wad, co właśnie pokazał chociażby ten przypadek, więc my się opowiadamy za tym, żeby albo zupełnie znieść klauzulę sumienia, bo i takie głosy się pojawiły, albo doprecyzować ją w taki sposób, żeby lekarz, który faktycznie powołując się na nią odmawia wykonania pewnego zabiegu, miał obowiązek, chociaż w tym momencie też to jest zapisane, jak widzimy, nie zawsze to skutkuje, więc być może jakieś inne konsekwencje. I tutaj akurat nie zgodzę się z kolegą Rafałem, dlatego że naszym zdaniem bardzo dobrze, że pan profesor Chazan został zwolniony z kierowania jedną z, warsz- z warszawskich placówek. Jako F M S się również tego domagaliśmy, dlatego że on naszym zdaniem złamał prawo ewidentnie.
Ja powiem tak, klauzula sumienia została uchwalona, wpisana w ustawę o wykonywaniu zawodu lekarza i lekarza dentysty w dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli podczas, nie będę przypominał, że wtedy rządził Sojusz Lewicy Demokratycznej, więc Damianie, mówisz o wadliwości tej klauzuli, no to więc tutaj możesz mieć pretensje do ówczesnych włodarzy Sojuszu Lewicy i rządzących.
A co do samej klauzuli, no klauzula wyraźnie też mówi, że lekarz ma pewne obowiązki też. To nie jest tak, że lekarz odmawia leczenia, on musi wskazać y, alternatywną metodę leczenia, alternatywnego lekarza, a także nie może nikomu odmówić leczenia z tego powodu, że ktoś ma inny światopogląd. No ale lekarze też mogą y, się kierować własnym światopoglądem i odmówić leczenia pacjenta, y, które wymaga takiego leczenia, które jest niezgodne z, z, z klauzulą, z sumieniem lekarza, i ale wskazuje mu równocześnie innego lekarza. No, sprawa profesora Chazana jest taką jedyną nagłośnioną sprawą w sumie, która wynikła z tego, że klauzula sumienia została złamana. Ja już powiedziałem to poprzednio. Profesor Chazan ma własną wersję, poszkodowana pacjentka ma własną wersję. Yy, moim zdaniem prawda leży gdzieś pośrodku, dlatego ja się nie będę wypowiadał, kto w, w sporze tutaj ma rację, czy pan Chazan, czy pacjentka. Po prostu tylko powiem tak, że naszym zdaniem, to co powiedziałem przed chwilą, o zwolnienie profesora Chazana nie zadecydowały przesłanki merytoryczne, tylko zadecydowało to, że pani Hanna Gronkiewicz-Waltz przed wyborami chciała się, no można powiedzieć, podlizać lewicowo-liberalnym mediom i tym środowiskom, zabiegając o ich głosy w zbliżających się wyborach na prezydenta miasta stołecznego Warszawy.
A czy nie było trochę tak, bo e, tak jak sam pan powiedział, że oczywiście lekarz może tą klauzulę y, sobie w jakiś sposób wykorzystać, ale ma, zresztą zaglądając do karty praw pacjenta, ja tu się e, nią właśnie podeprę, że prawo do uzyskania od lekarza e, informacji o realnej możliwości uzyskania świadczenia zdrowotnego u innego lekarza lub w zakładzie opieki zdrowotnej, e, jeżeli lekarz odmówił udzielenia świadczenia, czyli jakby e, dokładnie o to, co ta sprawa się tam rozbiła, że profesor Chazan e, jednak nie do końca chciał wskazać inną placówkę, która w tym przypadku zabieg aborcyjny u tej pani miałaby przeprowadzić i tak jak rozumiem, czytając wywiady z profesorem Chazanem, on niejako rozciągnął tą klauzulę sumienia na to, że jego sumienie nie, po, nie pozwalało mu nawet na to, żeby w jakikolwiek sposób umożliwić przeprowadzenie takiego zabiegu, czyli wskazać jakiś, jakiegoś innego lekarza i chyba o to też sprawa się trochę rozbiła.
Wskazać innego lekarza.
Zgadza się, no to akurat to, co pan przytoczył, to jest prawda, to samo też wynika z klauzuli sumienia. Profesor Chazan tutaj w pewnym sensie nagiął prawo, mówiąc, nie wskazując tej placówki, tak, tak przynajmniej twierdzi pani pacjentka. Ja z kolei powiem wprost, że, ale, że to nie może też być jednak mimo wszystko przesłanką do tego, aby profesora Chazana pozbawiać stanowiska. Ja mówię, każdy może mieć własne poglądy, własny światopogląd. Ten światopogląd mają również środowiska lewicowe, które reprezentuje tutaj kolega Damian. Ten swój własny światopogląd mają środowiska prawicowe. Środowiska też mają własny światopogląd, na przykład środowiska L G B T. I te środowiska chcą, aby ich tolerować. No jeżeli od, dla jednych się wymaga tolerancji, to dla drugich również musi być ta równowaga i też musi być ta tolerancja. A co do jeszcze sprawy profesora Chazana, to chciałem przypomnieć, że tutaj yy, zadać też pytanie, czy jest yy, po, po, można powiedzieć, etycznie moralne zabijanie dziecka w szóstym miesiącu ciąży? Takie mogę tutaj postawić pytanie.
No tak, ale to też jest pytanie, które zakładam, że każdy lekarz czy każdy człowiek tak naprawdę w swoim własnym sumieniu jest w stanie rozsądzić. No może nie wchodźmy teraz tutaj na tematy dookoła aborcji, bo, bo chyba nam nie, nie starczyłoby czasu, żeby to wszystko umówić.
Tak, to już temat na inną dyskusję.
Ewentualnie też możemy na chwilę zostawić profesora Chazana, który akurat no, ostatnio był na, na, na pierwszych stronach gazet. Tylko tak się zastanawiam, bo tak jak sobie powiedzieliśmy na początku, ta klauzula sumienia no, być może nie jest do końca doprecyzowana. Być może właśnie jak w przypadku profesora Chazana jest zbyt szeroko traktowana. Być może jest trochę tak, oczywiście każdy ma prawo do swojego światopoglądu, tylko teraz pytanie, czy jakiekolwiek nasze jednostkowe światopoglądy w przypadku medycyny, w przypadku służby zdrowia powinny mieć wpływ na to, jak pracują lekarze. I tutaj nie mówimy o poglądach katolickich, jakichkolwiek, tak?
Mhm. I w przypadku chociażby nauczycieli za chwilę edukacji i tak dalej, bo słyszeliśmy już o kolejnych e, takich przypadkach, o klauzuli sumienia nauczycieli na przykład, tak?
Bo
I może dojść, dojść do sytuacji, gdzie na przykład pewien geograf stwierdzi, że to mm, słońce się kręci wokół Ziemi i zacznie wygłaszać inne teorie, tak? Czy chociażby nauczyciel biologii nie będzie teorii Darwina chciał wykładać, bo nie będzie to zgodne z jego sumieniem. Więc na pewno musimy zachować pewne proporcje, musimy mm, pewien umiar w tym wszystkim zachować. I tak jak w przypadku klauzuli sumienia lekarzy, ją należy doprecyzować, żeby więcej takich przypadków nie było, dlatego że w tym, w tym w tej kwestii profesora Chazana zostało to nagłośnione, ale my tak naprawdę nie wiemy, ile było innych przypadków takich przez te wszystkie lata, które nie były nagłaśniane. Więc y, tę klauzulę doprecyzujmy i nie pozwalajmy na to, żeby ona była jednak rozszerzona na inne dziedziny życia.
Ja powiem tak, jeżeli tak ta klauzula jest przez wszystkich krytykowana, że jest ona wadliwa, niedoprecyzowana, to co stoi na przeszkodzie? Zamiast y, robić nagonkę medialną na lekarzy, którzy tą klauzulą się kierują i którzy podpisali deklarację wiary, co stoi za, za tym, aby powołać wspólną komisję polityków i lekarzy, żeby wypracowali taką klauzulę sumienia, taki akt prawny, który nie będzie kłócił się y, z prawem stanowionym. To po pierwsze. Po drugie, jeśli idzie o klauzulę sumienia nauczycieli, również ta klauzula musi być y, obostrzona odpowiednimi widełkami prawnymi, a a propos teorii ewolucji, o której mówił kolega Damian, to ja, bo to się tutaj zarzuca katolikom, że, tą teo- że nie uznają tej teorii, to ja przypomnę, że Jan Paweł drugi powiedział, że teoria Darwina nie kłóci się z naukami Kościoła.
to tak zapytam o tą wspólną komisję lekarzy i polityków. A dlaczego polityków? Bo to też jest trochę tak, że bo tutaj wchodzimy w pewne...
Panie redaktorze, politycy, Sejm stanowi prawo, więc yy, nie widzę innej możliwości, żeby lekarze sami sobie ustalali prawo. Po, prawo stanowią politycy, deklaracja dotyczy lekarzy, czyli więc yy, komisja mieszana yy, lekarzy i polityków yy, Dopracowuje ten akt prawny tak, żeby nie było nagonki ani na lekarzy, a żeby też byli zadowoleni pacjenci, którzy są na przykład nie ateistami, czy po prostu są innej wiary niż wiara katolicka.
Ja zgadzam się, że Sejm stanowi prawo, ale teraz zapytam się jako człowiek, który do politykiem nie jest i myślę, że część społeczeństwa też może czasami się nad tym zastanawiać, bo politycy często zamiast zajmować się stanowieniem prawa, to zajmują się właśnie światopoglądem, ideologią. Czasami się tak zastanawiam, bo tutaj jeżeli chodzi o te klauzule sumienia, one też tak naprawdę dotykają y, często, gęsto, głównie, y, co by nie mówić, kobiet, y, sfery seksualnej, y, kwestii ciąży, aborcji, bo to tak naprawdę o to się, się, się rozbija. No tutaj ciężko posądzać dentystę, żeby się kierował jakąś klauzulą sumienia, bo, bo zwyczajnie takich moralnych wyborów nie musi, y, nie musi podejmować. I czasami mam wrażenie, y, i to pytanie do obu panów, że to politycy, y, w większości, jakby nie patrzeć, mężczyźni próbują decydować o tym, jak kobiety mają być leczone, co im się od służby zdrowia należy, co nie, tudzież jak mają dysponować swoim własnym ciałem.
Dlatego możemy skierować apel w tym momencie do wszystkich pań, do wszystkich naszych koleżanek, żeby angażowały się w politykę, żeby coraz więcej chciały w tym uczestniczyć, bo tak jak pan redaktor powiedział, ta kwestia dotyczy w większości przypadków jednak kobiet i kobiety powinny walczyć o swoje prawa, powinny się w tym momencie też angażować i tutaj jak najbardziej się z tym zgadzam. Natomiast
Ale nie ma pan takiego wrażenia, że politycy próbują tutaj zamiast stanowić prawo, jednak tutaj głównie ideologią walczyć i, i różnym światopoglądem?
to znaczy ta, ta ideologia, panie redaktorze, też się przekłada na nasze życie codzienne jednak, dlatego że chociażby właśnie ten przypadek pokazał, że y, kobieta była w ciąży, y, płód był uszkodzony, chciała dokonać legalnej aborcji, a jednak jej na to nie pozwolono i w tym momencie przeżywa y, jakiś tam stan emocjonalny, więc jednak to ma, to co politycy ustalają, ma duży wpływ na nasze życie, bo nigdy nie wiemy, kiedy nas dotknie jakaś inna sytuacja, tak? My w tym momencie walczymy o prawa wszystkich pacjentów, bo też tak jak pan powiedział, że być może jakiś dentysta nagle powie, że nie wyrwie zęba, ponieważ mu nie pozwala na to jakieś sumienie i nie będzie w tym momencie w pobliżu innego dentysty, już taki przypadek skrajny, skrajny tworzę, nie będzie innego dentysty i ten pacjent umrze z tego powodu na przykład, tak? Więc te, mówimy dzisiaj o tym jednym przypadku, natomiast miejmy taki szerszy kontekst sytuacji i jeszcze raz możemy zaapelować chyba wspólnie z Rafałem do wszystkich pań, żeby się angażowały w politykę. Tutaj
Tak, zgodzę się z Damianem, że panie się angażowały w politykę. Jest, jest, historia zna wiele kobiet, wybitnych polityków. A co do tutaj jeszcze pytania pana redaktora, to powiem tak, Damianie, dentysta, był jeden przypadek, że dentysta powołał się na klauzulę sumienia, ale dokładnie teraz szczegółów nie pamiętam. A co do ideologii, ideologia jest nierozerwalnie od zarania dziejów związana z polityką i do kiedy będzie istniała polityka, do tego będzie ona związana zawsze z ideologią I, I tutaj tego się nie da oddzielić, tych dwóch sfer. A co do kwestii, że deklaracja, klauzula sumienia, deklaracja wiary dotyczy kobiet, to powiem tak, to zapewne chodzi o to, żeby kobiety miały prawo aborcji za życzenie. No my jako Prawo i Sprawiedliwość się nigdy nie zgodzimy na to, aby...
Mówimy o aborcji, antykoncepcji, bo to mniej więcej o to się tak naprawdę
To są różne kwestie.
My się nie zgodzimy nigdy na to, aby była może dopuszczona możliwość aborcji na życzenie.
rozbija.
Jest obecnie kompromis konstytucyjny, jest on zapisany w konstytucji, jest w ustawach zapisany. No i ten kompromis, jak mówił świętej pamięci Lech Kaczyński, nie był wadliwy. My za tym kompromisem się opowiadamy. Wiadomo, że ewentualnie jeden z tych trzech kompromisów, czyli chodzi kwestia usuwania płodu ze względu na gwałt, jest do dyskusji poddana, ale to jest bardziej dyskusja dla lekarzy, etyków. Ja lekarzem, etykiem nie jestem, więc w tym momencie się na ten temat nie będę wypowiadał. A co do tego, że klauzula dotyka kobiet w innych sferach, no z tego co ja wiem, antykoncepcja jest dostępna w aptekach. Rzadko kiedy z tego co ja słyszę, słyszę się o przypadkach, że lekarz odmówił wypisania leków antykoncepcyjnych. A poza tym są też środki antykoncepcyjne bez recepty, no też się nie oszukujmy, są środki antykoncepcyjne, yy, które można dostać bez recepty, więc yy, powoływanie się na to, że klauzula sumienia zabrania lekarzom i przez to kobiety nie, nie mogą antykoncepcji używać, jest tutaj pewnym yy, wynaturzeniem, pewnym wyolbrzymieniem tego problemu.
Znaczy ja myślę, że przede, przede, przede wszystkim o... Znaczy, no, wie pan co, ja zakładam, że tego też do końca nie wiemy, bo akurat y, sprawy tutaj w tym przypadku chociażby farmaceutów, którzy też y, ewentualnie takich środków mogą nie sprzedawać, no są zwyczajnie nienagłaśniane, więc e, no tak?
Ale jeden przypadek był nagłośniony w aptece koło katedry, był nagłośniony u nas.
No ciężko nam wchodzić tak naprawdę, bo nie wiemy tutaj, w jakiej sytuacji polskie kobiety się do końca znajdują.
Tak, ale apteka koło katedry, jedna apteka w Szczecinie, jak sam dobrze Damianie wiesz, jest tych aptek wiele, więc tutaj to już jest podawanie...
To kolejna kwestia, że nagłośniony ten przypadek, a nie wiemy, ile było innych, bo nie nagłaśniają osoby takich przypadków, tak?
No rozumiem. No zgadza się, no ale teraz mamy taki dostęp do y, środków medycznych, jest tyle aptek, że naprawdę jeżeli w jednej nie zostanie sprzedane to na klauzulę sumienia, to wydaje mi się, że taka osoba nie ucierpi, bo on równie dobrze może iść do drugiej apteki.
To samo które są zakazane.
Niewątpliwie, wyłączając te mniejsze miejscowości, gdzie jest jedna apteka na pewno.
Dokładnie, gdzie jest jedna apteka na całe miasto na przykład.
Ale to ostatnio spotkałem się z taką y, opinią, że farmaceuci powinni być wyłączeni z takiej klauzuli sumienia, z tego prostego powodu, że tak naprawdę oni tylko realizują receptę, którą, y, którą wypisał y, lekarz i tak naprawdę nie znają ani historii choroby, ani do końca nie wiedzą, w jakim celu dane lekarstwa y, zostały przepisane, y, więc nie, nie mając całego szerokiego oglądu, nie powinni też w żaden sposób decydować, czy taki lek, lek wydać, czy nie.
Zostały przepisane, dokładnie.
Być, być może to jest ten pomysł do tego, żeby trochę tę, tą klauzulę sumienia jakoś tak usystematyzować.
Doprecyzować właśnie w takich, na takie aspekty, tak?
Mhm.
Dlatego, że tak jak pan powiedział, farmaceuta ma za zadanie sprzedać dany lek, a nie ewentualnie udzielić wskazówki, jak ten lek stosować jeszcze, choć to i tak jest zapisane w na opakowaniu. Natomiast y, niestety klauzula sumienia na takie przypadki właśnie jest nadużywana i problem się pojawia w tych mniejszych miejscowościach, gdzie jest jedna apteka i gdzie dla, dla takiego człowieka może być, czy takiej młodej kobiety na przykład, problemem y, pojechanie do innego miasta czy miasteczka, do innej apteki. Więc to jest na pewno kwestia też do, do dyskusji.
Ja powiem tak, kwestia, w jaki sposób farmaceuci mają podpisywać deklarację wiary i klauzulę sumienia jest tutaj, jak powiedział kolega Damian, do uregulowania, acz nie, nie jestem za tym, żeby farmaceutów wyłączyć z tego, ponieważ farmaceuta też jest człowiekiem, też ma swój własny światopogląd i może to, taką klauzulę, taką deklarację wiary podpisać i nie widzę, żeby tutaj coś stało na przeszkodzie. A jeszcze a propos y, osób, które są przeciwnikami podpisywania przez lekarzy klauzuli sumienia, no to z całym szacunkiem, no ale nikt nie może zmusić lekarza, żeby wykonał zabieg niezgodny z jego sumieniem, chociażby taki jak eutanazja czy aborcja. No, każdy ma prawo kierować się swoim światopoglądem, swoim sumieniem i nie ma, nie można go zmuszać do wykonania czegoś, co będzie sprzeczne z nim samym, tak, samą osobą.
No i tu jak rozumiem, panowie się, się na tym polu zgadzacie, że jakby klauzula sumienia w jakiejś formie jest potrzebna i przydatna.
Tak, ale pytanie, czy taka osoba powinna, to znaczy... To znaczy tutaj mogę powiedzieć tyle, że pamiętajmy, że nie każda taka osoba musi być lekarzem, bo jeżeli wiem, że pewnych czynności nie mogę wykonywać, to może lepiej, żebym zmienił zawód i zajmował się czymś innym, a nie, a nie akurat tymi kwestiami.
Ja powiem tak, Damianie, jeżeli y, klauzula sumienia, która obecnie obowiązuje w Polsce, nie wyklucza się z przysięgą Hipokratesa, z przysięgą, na którą każdy lekarz, yy, z którą każdy lekarz musi realizować i każdy lekarz składa, to ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby ta klauzula sumienia w dalszym ciągu obowiązywała.
Podobnie farmaceuta, tak?
Dobrze, na koniec panowie takie jedno pytanie, bo też padały takie pomysły, żeby lekarze, którzy w jakikolwiek sposób według swojego sumienia, nie wiem, nie wykonują pewnych zabiegów, tak, albo pewnych usług nie świadczą, pacjent był o tym w jakikolwiek sposób wcześniej informowany. Czy to jest jakaś stygmatyzacja, czy jakaś sensowna informacja dla pacjenta?
To znaczy moim zdaniem przede wszystkim powinno być wyszczególnione tak, jeżeli mamy publiczną placówkę zdrowia, to lekarz ma obowiązek wykonać konkretny zabieg. Natomiast jeżeli mówimy o prywatnych placówkach, wtedy może lekarz wywiesić szyld, że nie wykonuje takiego, takiego i takiego zabiegu, ponieważ tam się idzie, się płaci za to.
No, kierując się klauzulą sumienia, nie ma obowiązku wykonywania nie, nie, niektórych zabiegów, także
Natomiast jeżeli... Ale, ale wtedy powinien jednak wskazać inną osobę. I to ten problem.
tak, chodzi mi o, chodzi mi o to, czy, czy jakiś...
O tym właśnie mówi klauzula sumienia, że w przypadku jeżeli lekarz yy, ma wykonać jakiś zabieg niezgodny ze swoim sumieniem, wskazuje innego lekarza, który ten zabieg wykona. No i tutaj akurat kwestia jest...
Dobrze, to ustaliliśmy. Panowie, bo kończy nam się czas. Chodzi mi o to, czy jeżeli jakiś lekarz danych zabiegów nie wykonuje ze względu na klauzulę sumienia, nie przepisuje jakichś tam konkretnych medykamentów ze względu na klauzulę sumienia. Czy gdzieś w jakiejś centralnej bazie informacyjnej powinno być wyszczególnione, że ten lekarz o takich a takich poglądach tutaj pewnych usług po prostu nie uświadczymy. Czy, no bo idąc do takiego lekarza, a możemy się nagle spotkać z odmową, a to będzie oznaczało, że z powrotem musimy się zapisać do innego lekarza, z powrotem stanąć w jakiejś innej kolejce, z powrotem jakby tracić czas.
Do innego lekarza.
Czy chodzi mi o to, czy, bo takie pomysły gdzieś padły, chodzi mi o to, że, że czy, czy będzie to jakaś stygmatyzacja, tak jak część lekarzy mówi, czy jednak po prostu rzetelna informacja dla pacjentów?
Mhm. To znaczy, jeżeli taki lekarz miał sumienie podpisać się imieniem i nazwiskiem pod taką deklaracją, to w tym momencie nie powinien też się wstydzić, żeby jego nazwisko było opublikowane. Tutaj bądźmy konsekwentni w takim przypadku.
Panie Rafale.
Yy, powiem tak, tutaj jest kwestia dwutorowa. Po części będzie to jakaś stygmatyzacja, ale po części to będzie wynikało z klauzuli sumienia. Ja jednak stoję na stanowisku, że to, czy lekarz wykonuje jakiś zabieg, czy nie, to może powiedzieć równie dobrze pacjentowi podczas wizyty i, równie w, i również w tym wypadku zamiast, tak jak tutaj Damian powiedział, że to spowoduje, że pacjent będzie musiał iść do drugiego lekarza, stać znowu w kolejce, w tym wypadku taki pacjent, jeżeli natrafi na lekarza, który nie wykonuje na swoje sumienie zabiegu, idzie do następnego lekarza, który ten zabieg wykona, ale bez poza kolejką. Poza kolejką jest przyjmowany, czyli jakby w pierwszej kolejności.
Mhm. No dobrze. Tak widzę, że dyskusja na ten temat pewnie jeszcze się będzie toczyć w całej Polsce, podejrzewam, ale warto rozmawiać i warto do jakiegoś konsensusu dojść, gdyż jakby nie patrzeć, tu chodzi o dobro pacjenta. Dziękuję za rozmowę. Damian Syjczak i Rafał Niburski.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwa zapraszam na przerwę. Serwis informacyjny Telewizji Pomerania przed nami, a po serwisie jeszcze trzecia część naszego programu. Proszę z nami zostać.